Dzień dobry Państwu, spotykamy się w interesach. Ja nazywam się Bartosz Majewski i chcę Wam dzisiaj opowiedzieć bardzo o książce Antykruchość, której autorem jest oczywiście nie kto inny jak Nassim Nicholas Taleb. Jej podtytuł: Jak żyć w świecie, którego nie rozumiemy. Więc chyba mam Waszą uwagę. Rzecz została wydana w dwa tysiące dwunastym roku. Polskim wydawcą jest Zysk i Spółka. Ale kim jest Nicholas Nassim Taleb? No więc możecie go kojarzyć z odcinka trzydziestego ósmego albo osiemdziesiątego pierwszego, w którym opowiadałem Wam o jego książkach Zwiedzeni przez losowość oraz Czarny łabędź. No ale kim jest autor? No przede wszystkim on jest praktykiem podejmowania ryzyk w takim prawdziwym życiu. Pochodzi z jednej z najważniejszych rodzin w Libanie. Jego przodkowie na przykład byli ministrami albo wicepremierami, zasiadali też w Sądzie Najwyższym, a na skutek wojny domowej w tym kraju on wyemigrował i następnie uczył się między innymi w Paryżu i Stanach Zjednoczonych, gdzie w końcu został traderem między innymi kontraktów terminowych, a w końcu także zarządzającym funduszy hedgingowych, gdzie miał okazję, co bardzo ważne, testować swoje koncepcje zarządzania ryzykiem w praktyce. No i na bazie tych doświadczeń i oczywiście pogłębionych lektur zaczął pisać. A książka, którą dzisiaj omówimy, to jest trzecia pozycja na jego koncie, jeśli mnie pamięć nie myli. W mojej opinii Taleb na pewno znajduje się w pierwszej dziesiątce najważniejszych żyjących pisarzy. Jego wpływ na myślenie ludzi podejmujących kluczowe decyzje jest moim zdaniem absolutnie nieoceniony. Ale może dajmy popracować książce. Niespodzianka! Podcast Interesy działa dzięki firmie doradczej Casbeg. To taka nietypowa firma doradcza, w której nie używamy PowerPointa ani słowa synergia. Na ogół pracujemy nad tym, by wzrastały przychody i zyski firm, dla których pracujemy. Działamy z właścicielami i menedżerami firm B dwa B, usługowymi, produktowymi, produkcyjnymi, a nawet ze startupami. Jeśli wszystko w Twojej firmie jest idealnie, no to raczej nie dzwoń i nie pisz. Ale jeśli coś Cię boli lub życzyłbyś sobie albo życzyłabyś sobie jeszcze lepszych rezultatów, to czekamy na Ciebie z otwartymi ramionami. Link jest w opisie. Nie zapomnij powiedzieć, że przysłał Cię Bartek Majewski. A teraz wracamy do odcinka. Dwa typy zawodów. Oto losy Joannisa, Johna i Georgiosa, George'a. Dwóch identycznych braci bliźniaków, którzy przyszli na świat na Cyprze, jeden i drugi, a obecnie mieszkają w granicach Wielkiego Londynu. John od dwudziestu pięciu lat pracuje jako urzędnik w dziale kadr dużego banku i zajmuje się relokacją pracowników na całym świecie. George jest taksówkarzem. Dochody Johna są całkowicie przewidywalne, tak mu się przynajmniej wydaje. Dostaje pakiet świadczeń socjalnych co roku, ma cztery tygodnie urlopu, a na dwudziestopięciolecie pracy przysługuje mu złoty zegarek. Co miesiąc na jego konto w lokalnym oddziale banku trafiają trzy tysiące osiemdziesiąt dwa funty. Część przeznacza na spłatę kredytu hipotecznego na swój dom w zachodniej części Londynu, opłaty i zapas sera feta, a resztę odkłada. W sobotnie poranki, kiedy większość ludzi ociąga się ze wstawaniem z łóżka, John zwykle budzi się zadowolony, powtarzając, że życie jest piękne. Tak dzieje się do czasu kryzysu bankowego, kiedy okazuje się, że jego stanowisko w banku staje się zbędne. Bezrobocie będzie miało dla niego poważne konsekwencje. Jako ekspert w dziedzinie kadr widział już niejedną implozję długiej kariery, której ofiary zwolnione po pięćdziesiątym roku życia nigdy nie stanęły na nogi. George, który mieszka przy tej samej ulicy co jego brat, jeździ czarną taksówką. Znaczy to, że ma licencję taksówkarza. Żeby ją zdobyć, przez trzy lata rozwijał swoje płaty czołowe, zapamiętując ulice i plany podróży na całym obszarze Wielkiego Londynu. Teraz może zabierać klientów z ulicy. Jego dochody bywają różne. W dobre dni zarabia kilkaset funtów. Z kolei w gorsze nie wystarcza mu nawet na pokrycie kosztów, ale rok do roku ma podobne wyniki co brat. Do dziś w swojej dwudziestopięcioletniej karierze miał tylko jeden dzień bez żadnego kursu. Z powodu zmienności dochodów stale zazdrości bratu bezpieczeństwa jego zatrudnienia, ale w rzeczywistości owo bezpieczeństwo to tylko złudzenie. To właśnie George jest w lepszej sytuacji. Oto główne złudzenie naszego życia. Przekonanie, że przypadkowość jest ryzykowna, że to coś złego i że ograniczając przypadkowość wyeliminujemy ją całkowicie. Rzemieślnicy, na przykład taksówkarze, prostytutki, bardzo, bardzo stary zawód, cieśle, hydraulicy, krawcy i dentyści osiągają zmienne dochody, ale są raczej odporni na niewielkiego zawodowego czarnego łabędzia, który całkowicie pozbawiłby ich dochodów. Ich ryzyko jest widoczne. Inaczej jest w przypadku pracowników, którzy nie doświadczają żadnej zmienności. Wystarczy jeden zaskakujący telefon z działu kadr, żeby ich dochód zmalał do zera. Ryzyko tych pracowników jest ukryte. Zgrabne, prawda? Ale podobnie też jest z inwestycjami. Wszyscy wiedzą, że startupy są ryzykowne i wszystkie ryzyka związane z działalnością w tym obszarze, w szczególności działalnością inwestycyjną, są jasne i jawne. Z kolei klasy aktywów, które uchodzą za bezpieczne lub bezpieczniejsze niż startupy, jak na przykład private credit albo kredyty hipoteczne subprime albo nieruchomości, mają mnóstwo ryzyk, które są dla wielu inwestorów niewidoczne pomimo rzekomego deklarowanego bezpieczeństwa. Tutaj najlepszym przykładem byłyby słynne apartamenty z gwarancją zysku osiem procent, a to, że ta gwarancja zysku osiem procent jest gwarantowana przez spółkę z o o z kapitałem zakładowym pięć tysięcy złotych, to już zostawmy, bo po co sobie nastroje psuć, czyż nie?
A będąc przy ryzyku inwestycyjnym, pogadajmy na temat tego, w jaki sposób działa asymetria w kontekście ryzyka inwestycyjnego. Posłuchajcie. Kruchość oznacza więcej do stracenia niż do zyskania, a to równa się większemu potencjałowi spadku niż wzrostu, co daje niekorzystną asymetrię. Antykruchość oznacza więcej do zyskania niż do stracenia, a to równa się większemu potencjałowi wzrostu niż spadku, co daje korzystną asymetrię. Jesteście antykrusi wobec danego źródła zmienności, jeśli potencjalne zyski przewyższają potencjalne straty i vice versa. Co więcej, jeśli macie większy potencjał wzrostu niż spadku, to brak zmienności i stresorów może wam szkodzić. Czyli z talebowego na nasze. Jeśli zainwestujecie w nieruchomość na przykład sto tysięcy złotych, to możecie kupić coś wartego na przykład pół miliona złotych, jeśli wasza zdolność kredytowa pozwoli wam na kredyt w wysokości czterystu tysięcy. Potencjał zwrotu to jest jakieś kilka tysięcy złotych czynszu, czyli pewnie dolne kilkadziesiąt tysięcy złotych w skali roku pi razy drzwi, a więc górne kilka procent. Potencjał straty? W skrajnym scenariuszu, jeśli kupilibyście jakąś wadliwą nieruchomość albo, nie wiem, bank wypowiedziałby wam umowę kredytową na skutek tego, że przestalibyście spłacać raty, no to pewnie dałoby się na tym stracić jakieś tam dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych do dyskusji. Z kolei, jeśli zainwestowalibyście w startupy sto tysięcy złotych, to możecie stracić absolutnie sto procent tej kwoty, ale potencjalny zysk może być jej wielokrotnością. I to nie znaczy, że nieruchomości są lepsze niż startupy, albo odwrotnie, albo broń Boże, że wy powinniście, moi drodzy widzowie, inwestować w startupy. To znaczy, że ryzyko jest asymetryczne i chodzi o to, żeby się znaleźć po właściwej stronie tej asymetrii. A teraz posłuchajcie o problemie Akademii, bo moim zdaniem to jest jeden z najlepiej napisanych fragmentów tej w końcu niekrótkiej książki. Harwardzko-radziecki Wydział Ornitologiczny. Wyobraźcie sobie następujące wydarzenie. Grupa dostojników z Uniwersytetu Harvarda albo podobnej instytucji prowadzi dla ptaków wykład o lataniu. Wyobraźcie sobie łysych mężczyzn po sześćdziesiątce ubranych w czarne togi, którzy rozprawiają oficjalnym żargonem tu i ówdzie wplatając równania. Po wykładzie ptaki zaczynają latać. Niepodważalny dowód sukcesu. Dostojnicy śpieszą na Wydział Ornitologii pisać książki, artykuły i raporty stwierdzające, że ptaki posłuchały. Wzorcowy przykład wnioskowania przyczynowego. Harwardzki Wydział Ornitologii od dziś jest niezbędny ptakom do latania. W ramach wdzięczności rząd dofinansowuje jego badania. I kawałek dalej.
Tak się składa, że ptaki nie piszą artykułów ani książek, prawdopodobnie dlatego, że są tylko ptakami, więc nigdy nie poznamy ich wersji tej historii. Tymczasem kapłani nauki głoszą swoją prawdę kolejnym pokoleniom, które zupełnie nie zdają sobie sprawy z tego, jak miały się sprawy przed harwardzkimi wykładami. Nikomu nawet nie przychodzi do głowy, że ptaki nie potrzebują wykładów i nikt nie ma najmniejszego powodu, żeby sprawdzić, ile ptaków lata bez pomocy tej zacnej instytucji naukowej. Problem polega na tym, że to, co napisałem wyżej, wydaje się groteskowe, ale wystarczy zmienić kontekst, żeby zaczęło brzmieć rozsądnie. Oczywiście nikt nie uważa, że ptaki uczą się latać dzięki ornitologom, a jeśli ktoś wyznaje taki pogląd, to trudno byłoby mu przekonać do niego ptaki. Dlaczego jednak, kiedy dokonamy antropomorfizacji i ptaki z przykładu zastąpimy ludźmi, pomysł, że uczymy się czegokolwiek dzięki wykładom, wydaje się wiarygodny? W kwestii ludzkiej sprawczości nagle popadamy w dezorientację. Opisane złudzenie utrwala się coraz bardziej dzięki subwencjom rządowym, dolarom podatników oraz pęczniejącej i samonapędzającej się machinie biurokratycznej w Waszyngtonie, która dokłada wszelkich starań, aby ułatwić ptakom latanie. Problem powstaje wtedy, gdy ludzie zaczynają odcinać dotacje dla tych instytucji i pojawiają się zarzuty, że zabijają ptaki, nie pomagając im latać. To tak jak w żydowskim powiedzeniu. Jeśli uczeń jest mądry, nauczyciel uważa to za swoją zasługę. Wrażenie to jest wynikiem błędu konfirmacji. Oprócz smutnego faktu, że historia należy do tych, którzy mogą ją spisać, niezależnie od tego, czy są zwycięzcami, czy przegranymi, musimy wziąć pod uwagę, że ci, którzy spisują historię, uwzględniają fakty potwierdzające własną wersję wydarzeń, czyli opisują, co się udało. Nie podają pełnego obrazu sytuacji, czyli co się udało, a co nie. Na przykład w raportach z badań ukierunkowanych przeczytacie o tym, co osiągnięto dzięki dofinansowaniu, na przykład o lekach na AIDS albo innych modnych, nowoczesnych medykamentach, ale już nie o tym, czego nie zdołano osiągnąć, dlatego może pojawić się złudzenie, że takie badania mają ponadprzeciętną skuteczność. Jako że zdarzyło mi się wykładać na paru uczelniach, delikatnie mówiąc, na kierunkach biznesowych, potwierdzam w całej rozciągłości. Z tego, co ja obserwuję na próbie, no grubo przekraczającej w tym momencie sto osób na moich wykładach, na wszystkich tych studiach podyplomowych i M B A, no to tego typu studia to jest raczej domena pracowników niż przedsiębiorców. Pracownicy po prostu mają czas w weekendy, a przedsiębiorcy często po prostu tyrają też w weekendy. Posłuchajcie zresztą fragmentu o grach statusowych, w którym przecinają nam się znani z poprzednich książek Gruby Tony oraz Nero Tulip. Potrzeba skupiania się na czynach i unikania słów ma jeszcze jeden wymiar: niezdrowe uzależnienie od zewnętrznego uznania.
Ludzie okazują je w okrutny i niesprawiedliwy sposób, dlatego najlepiej nie uczestniczyć w tej grze. Uodpornijcie się na to, jak traktują was inni. W pewnym momencie Nero zaprzyjaźnił się z legendarnym naukowcem, gigantem, do którego czuł ogromny szacunek. Ów człowiek, który w swojej dziedzinie osiągnął wszystko w oczach innych, wciąż poświęcał czas na sprawdzanie, jaki jest jego status w społeczności naukowej w danym tygodniu. Oburzał się na autorów, którzy go nie cytowali, albo obruszał na ten lub inny komitet za to, że przyznał medal, którym jego nigdy nie wyróżniono komuś, kogo uważał za gorszego od siebie, jakiemuś hochsztaplerowi. Nero przekonał się, że niezależnie od tego, ile satysfakcji ze swoich osiągnięć czerpały te uzależnione od słów szychy, brakowało im spokoju Tony'ego. Pozostawały kruche, ponieważ niepokoiły je komplementy, których nie usłyszały, oraz komplementy, które usłyszeli inni, i stresowały się tym, co odebrali im ludzie o mniejszych zdolnościach intelektualnych. Dlatego Nero obiecał sobie, że wyzwoli się od tego wszystkiego za pomocą prostego rytuału na wypadek, gdyby miał kiedyś ulec podobnej pokusie. Zyski Nera z tego, co nazywał zakładem grubego Tony'ego, po odliczeniu kosztu nowego samochodu Mini Coopera i nowego zegarka Swatch za sześćdziesiąt dolarów stanowiły oszałamiająco wysoką sumę w jego portfelu inwestycyjnym. Co miesiąc otrzymywał podsumowanie wyników za dany okres, wysyłane co ciekawe z adresu w New Jersey wraz z trzema innymi wyciągami z zagranicy. Przypomnijmy, że nie liczyła się kwota, tylko namacalność jego działania. Kwota mogła wynosić jedną dziesiątą, a nawet jedną setną tej sumy, a efekt byłby ten sam. Zatem Nero uodparniał się na grę o uznanie, otwierając kopertę z wyciągiem i zajmując się własnymi sprawami przez resztę dnia oraz ignorując istnienie okrutnych i niesprawiedliwych użytkowników słów. Jednakże, gdyby Nero doprowadził swoją etykę do logicznej konkluzji, czułby się równie dumny i usatysfakcjonowany, gdyby w kopercie znajdował się wykaz strat. Honor człowieka jest proporcjonalny do osobistego ryzyka, jakie ponosi za wyrażanie swojej opinii, czyli do jego ekspozycji na straty. Podsumowując, Nero wierzył w erudycję, estetykę i podejmowanie ryzyka. I w niewiele więcej. Nero wierzył w erudycję, estetykę i podejmowanie ryzyka i w niewiele więcej. No ja jednak trochę więcej, ale bym się podpisał. Erudycję, estetykę i podejmowanie ryzyka. Jak widzicie, już w Antykruchości Taleb postulował niechęć do ludzi, którzy nie ponoszą konsekwencji swoich ryzyk w życiu. Ale czy to nie dlatego nie lubimy polityków gadających głów w telewizji czy profesorów, którzy mogą podejmować najgłupsze możliwe decyzje i nadal zachować swoje stanowiska, apanarze i status? Czy nie dlatego, że nie ponoszą tych ryzyk wcale?
Hmm. Zakończmy może w kwestii psychologicznej. Posłuchajcie. Zbrodnie przeciw dzieciom. Nie tylko jesteśmy przeciwni stresorom i ich nie rozumiemy, ale też w celu wyeliminowania zmienności i nieprzewidywalności dopuszczamy się zbrodni przeciw życiu, żyjącym, nauce i mądrości. Czuję gniew i frustrację na myśl o tym, że jeden na dziesięciu Amerykanów po ukończeniu szkoły średniej przyjmuje jakiegoś rodzaju antydepresant, taki jak Prozac. W rzeczy samej dziś, jeśli cierpicie na wahania nastrojów, musicie się tłumaczyć, dlaczego nie bierzecie leków. W ostrych, patologicznych przypadkach istnieją zapewne dobre powody, żeby podjąć terapię lekową. Jednak nastroje, smutek, ataki niepokoju to przynajmniej dla mnie drugie źródło inteligencji, a może nawet i pierwsze. Odprężam się i łagodnieję, kiedy pada deszcz. Staję się bardziej refleksyjny i zwykle piszę wtedy coraz wolniej przy akompaniamencie kropel uderzających o szybę, co Verlaine nazwał jesiennym łkaniem. Są dni, kiedy ogarnia mnie poetycka melancholia, którą Portugalczycy określają mianem saudade, a Turcy huzun, od, od arabskiego słowa oznaczającego smutek. Kiedy jestem bardziej agresywny, mam więcej energii, wtedy piszę mniej, więcej spaceruję, robię inne rzeczy, kłócę się z analitykami, odpowiadam na e-maile, rysuję wykresy na tablicach. Czy należałoby mnie zmienić w warzywo albo w zadowolonego z siebie imbecyla? Gdyby Prozac był dostępny w minionym stuleciu, zniknąłby spleen Baudelaira, nastroje Edgara Allana Poego, poezja Sylwii Piaf i lamenty tak wielu innych poetów. W zasadzie każdy przejaw języka duszy zostałby uciszony. No właśnie, jeśli nie masz pracy, jesteś samotny, masz potężną nadwagę i za oknem pada śnieg z deszczem, to masz depresję? A może po prostu poprawnie i negatywnie oceniasz swoją sytuację, bo akurat teraz nie ma w twoim życiu powodów do radości. Może to nie jest problem farmakologiczny, tylko życiowy. Hmm. Mógłbym tak jeszcze długo, ale tutaj postawimy kropkę, bo nie chcę streścić wam całej książki, tylko zachęcić do jej przeczytania. Nassim Nicholas Taleb, Antykruchość. Serdecznie polecam wam tą pozycję. Do następnego odcinka.